Witam was ponownie, moi drodzy bracia i siostry w Chrystusie, jak i inni słuchacze i ci, co oglądają moje filmy. Lub też czytają posty na YouTube, TikToku czy Facebooku, bo tylko w tych miejscach działam, się nagrywam trochę, coś tam też na Instagrama wstawiłem. I wiadomo, ja pracuję, trzeba pracować dla Boga, bo pracowników jest mało teraz, nie? A i są czasy końca. I trzeba działać. Pamiętajmy, że szatan nie śpi, się nie męczy, działa dzień i noc. Więc i my musimy działać. A że mam sporo wolnego czasu, bo jestem po tych operacjach na chorobowym, teraz znowu w poniedziałek jadę do szpitala i ja już widziałem wyniki rezonansu, co jest, mam rozciągnięte więzadło i znowu łękotka poszła z tych operacji, co miałem prędzej rekonstruowane więzadła. Miałem wszystkie więzadła, przednie, boczne, krzyżowe i łękotkę miałem ostatnio robioną. No ale że przez ten incydent, co miałem z sąsiadem dziesiątego listopada, to co było, to mnie Bóg ostrzegł w śnie przed tym. Jeszcze mi nawet imię podpowiedział. I to było, tylko że nie wiedziałem jeszcze wtedy o co. No jak się to stało, no to już zrozumiałem. I... I... No i po tym całym incydencie, no to już wiem, co się, co tam jest, no zresztą tak jak mówiłem. Prawdopodobnie już mi mówili, że będzie kolejna operacja, już prędzej mi to mówili, tylko chcieli wyniki rezonansu, no ale nie, no wynik znamy już, bo najpierw ortopeda powiedział, teraz szpital, w szpitalu pewnie tylko potwierdzą, że operacja znowu i znowu odpadnę na kilka miesięcy, ale dzięki temu mam dużo sporo wolnego czasu, nie? I od rana właśnie już jak tylko otwieram oczy, nawet jak nie otwieram oczy, już w myślach się modlę do Boga naszego kochanego Jezusa Chrystusa. Dziękuję Mu za to, że się obudziłem, że daje mi nowy dzień. Później się modlę dwa razy też dziennie na kolanach i bardzo często rozmawiam z Bogiem, bo modlitwa to jest relacja z Bogiem, nie? W ciągu dnia, w myślach, w duchu, o wszystkim. Jak z ludźmi też rozmawiam, z kobietą, z bratem, czy tam z kimkolwiek, z kimkolwiek, to też właśnie o Bogu cały czas mówię. No bo poddałem swoje życie Bogu, nie? A jeżeli ktoś się oddaje swoje życie Bogu, no to to jest życie dla Boga. Jeżeli jest życie dla Boga, no to trzeba działać po Bożemu, prawda? Jedni są uzdrawiają, inni prorokują, inni nauczają, inni głoszą Ewangelię, jeszcze inni mają mocną wiarę silną.
Inni usługują innym, prawda? Są różne dary Ducha Świętego i każdy działa, jest to ciało Chrystusowe, każdy członek działa w inny sposób. Ja tylko głoszę Ewangelię. Od nauczania są inni, jak mówiłem. Inni też wyrzucają demony. Są różne, inni mają praktycznie to wszystko naraz. I tak to jest, jak ktoś, no właśnie, Bóg działa poprzez każdego z nas, poprzez swoje dzieci, ku dobremu, ku temu, aby ludzi poprowadzić do zbawienia, prawda? I wiadomo, ja dzisiaj czytałem z rana już list świętego Jana, pierwszy list do świętego Jana i przeczytałem tam, bo dużo ludzi się, bo, bo ja mam dosyć tych kłótni pod komentarzami, wyjaśnianie ludziom, pisanie, już tego nie będę robił. Możecie, tak jak mówiłem w poprzednim filmiku, możecie na mnie bluzgać, wyzywać, co tam chcecie. Już nic nikomu nie będę tłumaczył. Każdy ma swoje poznanie od Boga. Jeżeli Bóg kogoś pociągnie, no to go pociągnie. Jeżeli go nie pociągnie, no to nie pociągnie. Jeżeli da komuś zrozumienie, no to da zrozumienie słowa. I na tym to tak polega. Jak mówiłem, wielu jest powołanych, ale tylko niektórzy będą wybrani, tak powiedział Jezus. I też łatwo idzie sprawdzić, nie? Że nie mamy wierzyć każdemu duchowi, w liście świętego Jana ładnie jest napisane. I mamy badać wszystkie duchy, nie? Bo wielu już przyszło fałszywych proroków, wyszło. I mamy poznać Ducha Bożego po tym, że każdy duch, który wyznaje, że Jezus Chrystus przyszedł w ciele, jest z Boga. Co to znaczy przyszedł w ciele? Przecież nie mówi się, że ciało przyszło z ciała, nie? To znaczy, że Bóg przyszedł w ciele, prawda? A każdy zaś duch, który nie wyznaje, że Jezus Chrystus, Chrystus przyszedł w ciele, jest to duch Antychrysta, tak jak jest napisane, o którym słyszeliśmy, że nadchodzi i już jest teraz na świecie. Prawda? I my jesteśmy z Boga, zwyciężyliśmy świat. I prawda jest taka, że kto zna Boga, to słucha Ewangelii, słucha nas, tak jest napisane. Kto nie jest z Boga, nie słucha nas. Po, potem poznajemy ducha prawdy i ducha obłędu, prawda? I to jest pięknie napisane w liście właśnie świętego Jana i tak samo jak o tym, żeby przestrzegać. Święty Jan mówi, że w swoim liście, że kto miłuje Boga, przestrzega też Jego przykazań, prawda? A kto nie miłuje, no to nie przestrzega Jego przykazań, a Jego przykazania nie są trudne. Tak jest w liście świętego Jana. Ja nie rozumiem niektórych, oni się lubią wykłócać i powiedzą jeszcze, że Jezus na przykład nie jest Bogiem. A dalej co czytamy? Że trzej bowiem świadczą w niebie, prawda? Ojciec, Słowo, ktoś mi powiedział, że Słowo to nie chodzi o Jezusa. Że jak ktoś mówi, gdzie jest świętego Jana w Ewangelii jeden jeden, na początku było Słowo, Słowo było u Boga, a Bogiem było Słowo. No to jest, że trzej bowiem świadczą w niebie w liście w pierwszym liście świętego Jana. Ojciec, Słowo i Duch Święci, a ci trzej jedno są. Ktoś powie, o tutaj trzech Bogów wymienionych. Nie, ci trzej jedno są, jedną są. Możemy też przeczytać w liście świętego Jakuba. Dwa. Wierzysz, że jeden jest Bóg? Dobrze czynisz.
I słusznie czynisz, bo jest tylko jeden Bóg. I On jest Zbawicielem, jak w księdze Izajasza, że nie ma innego Boga i tylko ja jestem Zbawicielem. A kto jest Zbawicielem, jest Jezus Chrystus. Ja nie rozumiem, ludzie, jak wy możecie odrzucać tą całą prawdę, nie? Że to są tytuły. Syn Boży. To jest jeden Bóg, który przyszedł, objawił się w ciele. Jest to wielka tajemnica pobożności, już to mówiłem nieraz. I to nie są moje słowa, tutaj jest jak byk napisane, że jest, że tak jak jest napisane, że trzy świadczą w niebie i to jest jeden Bóg, a w Jakubie jest podkreślone, no ja już to mówiłem, no nie będę się znowu powtarzał, nie? Dlatego nie mamy przyjmować świadectwa ludzi, tylko świadectwo Boga. Bo jest też podkreślone, że kto przyjmuje świadectwo ludzi, to świadectwo Boga jest większe. Jest to świadectwo Boga, prawda? Kto wierzy w Syna Bożego, ma świadectwo o sobie. Kto nie wierzy, Bogu zrobi, kto nie wierzy, Bogu zrobi z niego kłamcę, bo nie uwierzył w świadectwo, które Bóg dał swoim Synu. A Bóg jest swoim Synu, prawda? Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Nie chcę, no ja mówiłem to od nauczania jest tyle kanałów. Polecam też kanał Ewangelizujmy Biblijnie mojego brata w Chrystusie, Artura Jankowskiego, jak i na TikToku też mam. Jest wiele takich kanałów, które nauczają. Minutka ze Słowem na przykład. Tomasz również dobrze tam ogólnie wykłada Słowo Boże. I jak i wiele innych. Z Biblią oczywiście, z prawdą, bo Ewangelia musi być powiedziana z prawdą, nie? Bo jeżeli nie jest z prawdą, no to nie jest z Boga, jak już tutaj mówiłem. A wy się ludzie gorszycie na to, na Słowo Boże. Przecież to jest Słowo Boże, jak sama nazwa wskazuje, jest Słowem Bożym i my nie mamy jakoś ingerować w to, jakoś inne jakieś nauki dawać, bo każdy, kto daje inną Ewangelię, ma być, będzie przeklęty, prawda? I nic nie możemy zmieniać, a słowa Boga są niezmienne, jak to Bóg powiedział. A wy się gorszycie na wszystko. Na każdego, który głosi Ewangelię i nie przyjmujecie Ewangelii z prawdą, tylko idziecie za ludzkimi naukami, które są właśnie, no nie, ja nie, ja nie rozumiem, jak człowiek może iść za naukami ludzkimi, odrzucać Biblię jako cały autorytet tego wszystkiego, podstawę wiary, tak jak mówiłem, że bez Biblii no nie dowiemy się nic o Bogu, no chyba że ktoś przyjdzie i wam opowie coś tam, coś tam i będziecie mu wierzyli na słowo, no ale to jest dowód, świadczy o tym, no i Duch świadczy o tym, nie? Wiadomo o tym wszystkim, bo każdy, kto się narodził z Boga, w tym jest Bóg, ten jest z prawdy, prawda? I Duch o tym, Duch mu podpowiada w środku, jak to wszystko wygląda. Przynajmniej ja tak czuję, ja tak wierzę i tak też działam, inaczej bym w ogóle tutaj nie podchodził do, do rozmowy z wami i dyskusji, nie? Bo po co miałbym jakieś na przykład mówić wam o jakichś doktrynach, które nie są na przykład w Biblii żadnych i ktoś by mnie automatycznie Skasiłby mnie, zjedliby mnie prawdziwi chrześcijanie biblijni, jak ja bym coś powiedział o czyśćcu albo o czymkolwiek i takie nauki wprowadzał, które są niebiblijne. I jak ja mówiłem, wy nie macie słuchać mnie, bo to nie ma sensu żadnego wykłócać się, kłócić, przekrzykiwać, bo to nie są, to nie są, w ogóle to nie pochodzi od Boga takie kłótnie, zwaści, cokolwiek, nie? Wojenki jakieś. O, bo tamten powiedział tak, bo ten ktoś powiedział tak. Nie, to co Bóg powiedział, tylko to jest najważniejsze, tylko to się liczy. Jego mamy słuchać i tylko za Jego głosem iść. Jeżeli ktoś nie słucha Boga, no to przykro mi. Z Panem Bogiem, zostańcie z Bogiem, chwała Jezusowi. Pamiętajcie, tylko Jezus, tylko Jego się trzymajcie.